Siemaneczko w sto czterdziestej pierwszej części Let's Play Morrowind. Yy, jak widzicie, jesteśmy tutaj. Ym, nie bez powodu. Musimy znaleźć pewien grobowiec, w którym będzie kolejny quest y, dla wampira. Tylko że jest problem, bo ni cholery nie wiem, gdzie on jest. Teoretycznie może on być gdzieś tu, ale to jest tylko moja teoria. Niby mam tu jakąś mapkę i punkt od niej, taki, do którego mogę się odnieść, to jest właśnie ta twierdza, którą już miałem tutaj wcześniej odkrytą. Aczkolwiek no niby nazwa się zgadza, tylko nie jestem pewien, czy to jest dokładnie to. Skoro nazwa się zgadza, to chyba musi być to. Więc teoretycznie to powinno być w linii prostej, no ewentualnie może zdziebko wyżej, tuż pod samą granicą yy, tej bariery, czyli no gdzieś tu bariera idzie, nie? Tak, gdzieś bariera. Nie, raczej tak gdzieś. No cholera wie, aczkolwiek jest grunt nieprzyjazny i jeszcze jesteśmy tu w nocy. Założyłem pierścień, trochę już go zużyłem. Ale no fajnie działa, jak nam się mana skończy. Aczkolwiek jak się pierścień wyczerpie, to też nie będzie zbyt pięknie. Dobra, no i ciśniemy, ciśniemy prosto. Jakąś, o kurwa, jakąś drogę przydałoby się znaleźć. Mamy to niebiańskie, tak to się nazywa, niebiańskie ostrze. Eee, błękitne znamie. Błękitne znamie mamy. Eee, możemy tu odpocząć, to fajnie, bo bym sobie zrobił jakieś dziewiętnaście, może nawet osiemnaście godzin snu. Pierścień się naładuje i będziemy... Oj. Śniło ci się, że stara bielna wieszczka leczyła oparzenia na twych dłoniach. Kobieta posmarowała je maścią i ból zaczął ustępować, ale nagle skóra na twych dłoniach pokryła się pęcherzami. Zaczęła pękać i odpadać wielkimi płatami na podłogę jurty. Wieszczka uśmiecha się szeroko. No dzięki za taką pomoc. E, dobra, no myślę, że tutaj buściki razy pięć polecą. Inteligencję możemy sobie odpuścić. Mhm. Dobra, fajnie, że osobowość już mamy na bardzo wysokim poziomie. To mi się podoba. Pierścień jest naładowany, więc też fajnie. Ale minus jest taki, że dalej nie wiem, gdzie w zasadzie jesteśmy i czy w ogóle zbliżamy się do tego grobowca. Tak szczerze mówiąc. Więc no, będzie ciekawie. Którą mamy godzinę? Dobra, nie... Okej, jesteśmy na miejscu. Okazało się, że byłem po prostu ze złej strony muru. I w zasadzie... No i kurwa jego mać. I w zasadzie... Ile? Z dziesięć minut może się kręciłem? I tak z... według tego muru szedłem, nie? Tylko z tej strony. Tak mówię, kurwa, on zakręca w tą stronę, a na minimapie mam, że ten grobowiec jest, wiecie, jakby od, od wewnątrz tego łuku, nie? Więc mówię, a przeskoczę sobie na drugą stronę, nie?
I mamy, nie? I kurwa, bardzo szybko to znalazłem. Ogólnie spodziewałem się, że ten mur będzie szedł gdzieś, wiecie, gdzieś tu, ale no, trochę mi się popierniczyło. Ale dobra, grunt, że mamy ten grobowiec, co mnie niezmiernie cieszy. Okej. Dobra, weźmy sobie kocie oczy. Dobra, no ze szkieletami to będziemy walczyć. Mnie to nie dziwi. E, tylko nie wiem, czy tu mamy jakiegoś... O Jezu, wampira znaleźć, czy co? Zaraz się okaże. To jest zabezpieczone. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. A, nie mam już... Aj, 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 zapomniałem jeszcze to zrobić pod tym. Pod skrótem klawiszowym. Fuck. Dobra, to już trudno. Kompletnie o tym zapomniałem. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Aha, tu są... Dobra, to są jedne i te same drzwi, okej. E, jakaś ciekawa potka. Nie, do inteligencji. Wiem, że jest trochę ciemno już, spokojnie. E, i skrzynie. Dobra. Co my tutaj mamy? Okej, spoko, cieszę się, że to wzrosło. Eee, nic tutaj ciekawego nie ma. Zabezpieczone pułapką. Uuu. Weźmy sobie broń z powrotem. To chyba jest ta osoba, o której myślę. Zaraz zobaczymy. E, dobrze, że jesteś kroczący w nocy. Może zdołasz zakończyć moje uwięzienie. Dobra. Moje uwię- uwięziła mnie Azura. Niech będzie przeklęta po wsze czasy. Więziono mnie przez całe wieki, zanim tu trafiłem. Przez lata żywiłem się ludzkim bydłem. Teraz jestem bezradny, słaby, wyczerpany. Aby przeżyć, muszę jeść szczury. Niewykluczone jednak, że istnieje stąd jakaś droga ucieczki i że właśnie udało mi się ją znaleźć. Więzi mnie, więzi się mnie tu od stuleci i me ciało słabło, umysł mój jednak nie szczezł. Wydaje mi się, że udało mi się wymyślić sposób na przełamanie wiążącej mnie tu bariery. Czy mój przyjaciel zechce pomóc mi w tym za- zadaniu? Razem moglibyśmy rządzić całym światem. Nikt nie zdołałby się oprzeć naszej wspólnej potędze. W sumie jesteś też wampirem, tak jak ja, więc czemu nie, bratku? <laughs> Dobra. Doskonale, oto co musisz zrobić. Potrzebuję dwóch przedmiotów. Pierwsze to rozpacz maga, to potężna tarcza, która wedle tradycji została wykuta przez księcia Deadry. Przy jej pomocy może uda mi się zniwelować urok. Drugi, druga potrzebny przedmiot to serce Daedry. Dzięki niemu wzrośnie moja siła. Dobra, ten drugi to mam, nie ma problemu.
Jest to tarcza o niesłychanej mocy, zdolna odpierać nawet najpotężniejsze zaklęcia. Podobno spoczywa w Bduhand, dwuwymiarowej ruinie na północy. Poprzedni właściciel także tam spoczywa, niezdolny kontrolować jego, jej zaklęcia. To starożytna dwuwymiarowa ruiny na północ stąd. Odnaleźć jej i przynieś mi rozpacz maga, okej. Spoko. Zobaczymy, co da się zrobić. Zobaczymy, co da się zrobić. E, był zamknięty w lochu przez wieki. Mhm. Coś jeszcze tu będzie wpis? Tak. Dobra. Na północ. Na północ od jego grobowca. My nie, nie, nie byliśmy w takich ruinach, nie, nie pamiętam. Um, nie, widzę, że to jest w ogóle... E, to jest, nie, to jest gdzieś tutaj te ruiny. To możliwe, że byliśmy tam, no. Tak, bo to jest ta miejscówka i po lewej to gdzieś tutaj są te ruiny. Albo, o, tak wiecie, e, musnęliśmy je, albo tam przechodziliśmy, i nie, ale nie są zaznaczone na głównej mapie. Okej. Dobra, spoko. Spoko Maroko, tylko zanim tam pójdziemy, żebym się rozejrzał, czy coś tutaj masz ciekawego. O, w tym, tym. Dobra, muszę poczekać. Wrogowie? Gdzie masz wrogów? Gdzie? Kurwa, no tu nie ma żadnych wrogów. O Jezus. Też się nieraz zakręcę. Dobra. Zobaczmy. Pochodnia w zamkniętych pomieszczeniach się nawet nieźle spisuje. Ale i tak wiadomo, kocie oczy najlepsze. Co my tutaj mamy? Jakieś ścierwo. Zobaczę, czy tu jakieś fanciory mogą być. Kwiat nie. Hmm, no raczej w tym grobowcu. No nie, wyczyścił na czysto ten wampirek. Miał trochę czasu. Oj! I raczej tu nic ciekawego nie znajdziemy. A nie, to dobra, to tutaj przyszliśmy. A tutaj na dół? Nie, na dole też byliśmy chyba, nie? Tak. E, dobra, to będziemy musimy iść na północ. Okej, tylko mamy drugą rano. To nie, to zróbmy tak. Um, może sobie poczekamy. Ze dwadzieścia, no nawet nie, nawet z osiemnaście, bo trochę drogi będzie przed nami. Śniła ci się piękna młoda Jezu, ja mam ciągle te koszmary, Boże. Która jest teraz godzina? Ósma, dobra, ósma chyba może być.
No, nie jest zbyt, zbyt ciemno, ale spoko. Obrażeń nie dostajemy, więc okej, ciśniemy. Trzeba będzie przeskoczyć, ale nie, to spokojnie, to przeskoczymy e, barierę później. Czy może teraz to od razu zrobić? Tak, teraz może to zróbmy. No, dobra. Dawaj mi miksturkę lewitacji. Wiem, że mam buty, ale szybciej będzie miksturką. No, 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 dawaj. I w kierunku północnym, czyli w tym. Musimy iść prosto cały czas. Jakieś ścierwo musi mnie atakować. Ej, w sumie ta ósma to jest dobra godzina, bo nie dostajemy obrażeń od słońca, a nie ma jeszcze takiego zmroku, nie? Myślałem, że, myślałem, że to będzie tak trochę na pograniczu. Chociaż tutaj słońce to chyba zbyt często nie świeci. <laughs> Mam takie wrażenie. Dobra. Trochę obrażeń od skoków dostaniemy. Ale zaraz w zasadzie powinniśmy być na miejscu, jak tak patrzę. Dobra, może... Hmm. Dobra, daj mi już te kocie oczy. Czekajcie, może górą pociśniemy, jak się uda, uda się. O, wybornie. Dobra, tu możemy nawet sobie zjechać na dół. Dobra, i to będzie raczej bliżej z tej strony. Te ruiny. Dobra, daj mi spokój. E, dobra. E, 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 I to są te ruiny chyba, nie? Mm, tak, dobra. No to byliśmy w nich, tylko one nie oznaczyły mi się na mapie. Naprawdę? Come on. No, uwaga na magnetyczne drzewa. Wyjdziemy stąd. Oj, kurwa, się wpieprzyłem. E, czy mamy jeszcze jakąś miksturkę wznoszenia? Mamy doskonałą miksturę wznoszenia. Dobra, użyjmy jej. Czy nie chce mi się tymi butami bawić. Trochę od dupy strony podchodzimy, bo tam pewnie gdzieś jest jakiś szlak albo jakaś droga, żeby było wygodnie. Ale walić to. Po prostu musimy dotrzeć tutaj. E, może domkniemy ten wątek, to zadanie w tym odcinku. Postaram się. Trochę muszę powycinać, bo takiego zbędnego chodzenia na początku to raczej nie, nie będę wam pokazywał. Oczywiście to, to rozdanie poziomu zobaczycie. E, gdzie tu było wejście? E, tutaj chyba, tak? Dobra. Niby jesteśmy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I jak silny opór tam będzie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie golemie. Oj. Oj, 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 oj. Troszkę ich tutaj sporo jest. Troszkę ich tutaj sporo jest. I poproszę wampirzy sygnet. Ta premia do zdrowia to coś... Daj mi dużą premię do zdrowia. Dobra. Okej, tutaj nic więcej nie ma. Tutaj kogoś słyszałem. Dobra, tutaj mamy. Pięknie. Elegancko. Możesz mi dać pochodnie. A czekajcie, a... Mm, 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 tutaj jest zamknięte, tak? Gdzie to prowadzi? To jest w ogóle zabezpieczone. O Jezus, przeżyłeś to, gnoju? Macie coś ciekawego? Nie. A, bo to był drugi, dobra. To jest standardowo jakaś dziwna, dziwna maszyneria. Kolejna pochodnia się skończyła. Dobra, tam nie chcemy raczej iść. Tu mamy jakieś e, zwłoki. Martwy podróżnik. Tu w ogóle z Legionu Cesarskiego. Gdzie on się tu zapuścił, nie? Chciał chyba sobie trochę dorobić. Ale w pojedynkę to nie był najlepszy pomysł. Znaczy, no my jesteśmy wyjątkiem <laughs> od reguły. Dobra, co my tutaj mamy? Jakieś skarby? To możemy wziąć, bo to jest lekkie i wartościowe. Pamiętam, jak kiedyś takie puchary zbieraliśmy na samym początku, nie? Żeby coś tam było na, na, ten, na tą sprzedaż. Dobra, ale tu nic więcej nie ma. Okej. Zobaczymy, co jest tutaj za drzwiami. Eee, zabezpieczone pułapką. Dobra. Może być stara pułapka jakaś krasnoludzka, więc wolę to całkowicie pozdejmować. Dobra, chodź, no chodź, spróbujemy się. Gnoju. Masz tutaj jakiegoś pomagiera? Nie, zabezpieczone pułapką, dobra. Tylko że to miało być w jakichś ruinach, tak? To są na pewno te ruiny? No tak. Bo na razie to powiem wam, że tutaj nie widzę żadnego grobowca, gdzie mógłby być pochowany ten gościu. Chyba że to był tamten podróżnik? A w sumie kurwa nie spojrzałem, czy, jaką on miał tarczę, nie? Nie spojrzałem. Będziemy się musieli wrócić zaraz. No tak, no tu, tutaj to jest jedno wielkie G.
Eee, chyba musiałem coś istotnego pominąć. Zaraz zobaczymy, czy nie, nie zrobiłem jakiejś lipy. I jak on ma... Nie, no on ma żelazny pawęż. E, nie, on to ma tylko młot bojowy z takich ciekawszych rzeczy. I nic więcej. A tutaj dalej gdzieś się da pocisnąć? Nie. Chyba... Nie wiem, coś chyba pomijam jakąś istotną miejscówkę. Co te machiny parowe napędzają w tych ruinach, to cholera jedna wie. Tutaj byliśmy na dole tu. Okej, jestem z powrotem. Trzeba było się tylko porządnie rozejrzeć. To jest tutaj, mimo że tam w poradniku jest trochę inna nazwa, ale to jest w tym miejscu. Ehm, tak. Widzicie, co tam wystaje? Patrzcie. Jest. Jest. Jezus, już się bałem, że coś jest znowu zbagowane. Jestem wyczulony na bugi w Morrowindzie, bo ostatnio sami wiecie, że miałem z tym niezłe problemy. Dobra. Zobaczmy, no smoczy... Nie, czekajcie, co my kiedyś znaleźliśmy? E, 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 Opoka Lejdona, przywrócenie zdrowia, pięćdziesiąt sto i sto sześćdziesiąt sześć, no nie, to jest dużo lepsze, co mamy. E, ale to musimy chyba oddać w ogóle. Odbicie od dziesięciu do dwudziestu procent przez trzydzieści sekund na siebie. O tysiąc osiemset aż. Uuu, uuu, to ładunki, o, fajne ma ładunki. Ale dobra, to musimy oddać. To ja wracam już, już bez was tam do tego grobowca i po prostu zobaczymy się tam e, na miejscu. No, za dosłownie sekundkę. Jesteśmy. Oddajmy przedmioty. Dobra, muszę wydostać się z tego zbyt długo. Okej, okej, dobra. Ale ja mam tą jebaną tarczę. E, dobra, wystraszyłem się, że coś jest zbagowane, naprawdę. Taki stan przedzawałowy i to ostry. Wracasz więc z przedmiotami, o które cię prosiłem. Idealnie. Przygotowania do rzucenia zaklęcia są już niemal ukończone. Proszę cię jednak o jeszcze coś. Co takiego? Do rozproszenia tego zaklęcia nie wystarczy zwykła siła. Azura bardzo mnie osłabiła i nie zdołam sobie poradzić bez czyjejś pomocy. Użycz mi swojej siły i swoją wytrzymałość, esencję swojego żywota. Bez tego mi się nie powiedzie. Jeśli to zrobisz, to uwolnię się stąd i wyruszę na podbój świata ponad nami. Okej. Zaczynam więc. Wkrótce na wszystkich śmiertelników padnie blady strach związany z mym mianem. Nie wiem, czy my dobrze robimy, tak teraz myślę. Mhm.
A, moc ponownie mnie wypełniła. Znów jestem cały. Raz jeszcze pożywię się śmiertelnikami na górze. Odpłacę im za lata niewoli. Teraz już mi się nie przydasz. Głupi młokosie, ciebie zabiłem w pierwszej kolejności. Potraktuj to jako zaszczyt. Mariusz powrócił. Ach, kurwa, ty idioto. Dobra. Nażryj się tego, kurwa, moim pierścieniem. Będę się rozkoszował. Muszę wydostać się z tego lochu. Zbyt długo miałem ob e, obywać się bez smaku ludzkiej krwi. Nic, kurwa, z tego. Ten grobowiec będzie twoim grobowcem. Padalcu. Pieprzony. Dobra, oddawaj mi tę, tą tarczę. Nie zasługujesz na nią. Ile ona waży? No, trochę waży. Masz coś ciekawego? Demoniczna katana za dziesięć koła. Um, nie, nie potrzebuję tego. A je, bo nowy pancerz masz. No masz sporo takich drogich rzeczy, ale ja mam sporo kasy, a z miejsca nie mam aż tak sporo. Za dziesięć koła to jest za dwanaście. Co masz na takiego naj, najdroższego? Nie, nie potrzebuję tego, serio. To nie są jakieś wyjątkowe artefakty. Drogie są. Jak ktoś nie ma kasy, to proszę bardzo. Okej, czyli tak się kończy ten quest. Dobra, więc śmieć zginął, no co za debil. <laughs> Chociaż dobrze, że może tak się to skończyło, bo jakby wyszedł, to mógłby narobić niezłego spustoszenia. I tak chyba miało być, nie? Hmm, chyba mieliśmy go... Tak to się miało zakończyć. Jak go pokonasz, znalezione wszystkie rzeczy są twoje. Dobra, więc na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Wiem, że będzie pociachany i zmontowany, no ale musicie mi wybaczyć. Ciężko było znaleźć ten grobowiec. Ale dobra. E, trzymajcie się i na razie.